Cześć, witam Was na kanale MG Boardgames, z tej strony Gabriel, a w dzisiejszym odcinku mam dla Was dwie nowości od wydawnictwa Muduko, a są to gry Hotel i Ptaki, czyli logiczne gry dla jednego gracza. Oba te egzemplarze otrzymałem od wydawnictwa Muduko, za co bardzo dziękuję. I przechodząc od razu do tematu. Hotel i Ptaki są to gry logiczne, w których to mamy 60 różnych zagadek o narastającym poziomie trudności. I naszym zadaniem będzie odszyfrowanie tak jakby takiego kodu, umieszczenie tutaj w przypadku ptaków, umieszczenie odpowiedniej ilości ptaków w odpowiedniej jakby konfiguracji tutaj na druciku, czyli jakby tutaj jak widzicie na wierzchu tego pudełka, na kantach. Natomiast w grze Hotel będziemy musieli umieścić nasze stworki w odpowiednich hotelach, aby te czuły się swobodnie. Także tak, dla przykładu mamy tutaj grę Ptaki. Jak widzicie, musimy wziąć sobie trzy nasze ptaszki o kolorze żółtym, czerwonym i niebieskim. Ten pierwszy symbol mówi nam, że ptak żółty musi znajdować się po środku. Tutaj mamy dla trzech, czyli zrobimy sobie tak, musi znajdować się po środku. Następnie mamy informację, że nasz czerwony ptaszek musi znajdować się z lewej strony. Także wpinamy go tutaj z lewej strony. No i wychodzi na to, że niebieski ptak musi być tutaj z prawej strony, no bo i nie ma innej opcji. I teraz sprawdzamy, czy taka konfiguracja się zgadza. Tak, jak najbardziej się zgadza. Następnie mamy hotel, czyli tutaj umieszczamy, tak jak powiedziałem, stworki w różnych pokojach. Czyli tutaj tak samo mamy u góry informację, jakie stworki będziemy umieszczać w naszych pokojach. Tutaj mamy akurat 3. I tak, mamy informację, że ten jeden konkretny stworek, ta babcia, znajduje się w pokoju różowym, a taki symbol mówi nam, że konkretnie jakieś w pokoju zielonym znajdują się konkretnie dwa jakieś stwory, czyli umieszczamy je tutaj. Może ja je położę o tak, żeby było widać. No i teraz sprawdzamy, czy faktycznie się to zgadza. Tak, jeden tutaj, jeden w pokoju różowym i dwa w pokoju zielonym. I te pierwsze, nie sugerujcie się, że te wszystkie zagadki są takie proste. Nie, tylko te pierwsze zagadki są właśnie takie bardzo proste, bo one mają nas wprowadzić w rozgrywkę. Natomiast wszystkie kolejne powoli, powoli rośnie im poziom trudności. Ja nawet przy te ostatnie takie 15 zagadek, no to już takie trzeba naprawdę pokombinować. I ogólnie, tak jak widzicie, no zasady są bardzo proste. Tak naprawdę jak mamy tutaj obie te instrukcje, no to wszystkie jakby zasady są na jednej jakby stronie tej karteczki. Tutaj mamy z boku opisane te symbole na kartach, co oznaczają, także spokojnie będziecie wszystko wiedzieć tak naprawdę.
I gra jest bardzo, bardzo przyjemna, jeżeli chodzi o właśnie takie logiczne myślenie. Może dla starszych osób może to nie będzie dobry wybór, bo na przykład ja sobie aż włączyłem stoper, chciałem zobaczyć, ile to mi zajmie. To wszystkie 60 zagadek z ptaków bodajże zajęło mi 40 minut, a zagadki z hotelu bodajże 30-33 minuty. Także no dla osób dorosłych to taki fajny może przerywnik, taki chwila logicznego myślenia. Natomiast myślę, że bardzo dobrze sprawdzi się to właśnie dla dzieci. Tu mamy napisane 7+ i wydaje mi się, że to będzie odpowiedni wiek, bo te zagadki potem już naprawdę, naprawdę stają się coraz trudniejsze. Ale właśnie według mnie te obie gry będą bardzo dobrze rozwijać logiczne myślenie u właśnie waszych dzieci, czy to jest właśnie siedmiolatków, 8, 9 czy nawet dziesięciolatków. Myślę, że naprawdę tutaj będą miały sobie do pogłówkowania. I powiecie pewnie, że tak, mamy tu 60 zagadek, no to co potem? Jak rozwiążemy te 60 zagadek? Tutaj z tyłu każdej kartki macie taki kod QR do zeskanowania i wtedy to Was to przekierowuje do takiej strony, gdzie macie dodatkowe bodajże 60 kolejnych zagadek na każdą z tych gier. Czyli w sumie łącznie, jak macie takie dwie gry, no to macie aż 240 logicznych zagadek. No, myślę, że Wasze dzieci na pewno będą miały co robić, będą miały trochę do pogłówkowania, bo tak jak mówię, właśnie te już późniejsze zagadki już naprawdę trzeba troszeczkę przy nich pomyśleć, posiedzieć. Mi się chyba nawet zdarzyło, że tam chyba z 3 razy się pomyliłem, czy coś takiego. Także na pewno trzeba troszeczkę przy tym posiedzieć, ale daje to taką naprawdę fajną satysfakcję, jak się te zagadki rozwiązuje. Jeśli chodzi o wykonanie, no to jak widzicie, te gry naprawdę dobrze, fajnie się prezentują, naprawdę są dobrze wykonane. Karty są odpowiednio grube. Wiadomo, nie będziemy tego tasować, więc one nie będą się zużywały. Ale fajne właśnie jest to rozwiązanie, że na przykład w ptakach zamiast tam układać jakoś tak po kolei sobie na stole, no to umieszczamy te ptaszki tutaj na drucikach. To jest taki, nie, mi się to osobiście podoba, myślę, że dla dzieci też na pewno to się spodoba. No i sama oprawa graficzna też bardzo na pewno przykuwa uwagę, zresztą jak widzicie też po pudełkach, no przyciąga to uwagę. Oj, przyciąga to uwagę, nie powiecie, że nie. Jeżeli chodzi o stwory, no to może są minimalnie mniej atrakcyjne, jeżeli chodzi o aspekty wizualne, ale też jak najbardziej jakość wykonania bardzo fajna. No i tutaj mamy właśnie tą zmianę mechaniki, czyli nie umieszczamy już na rantach tego pudełka nasze te postacie, tylko umieszczamy je w środku w pokoju.
Także te obie gry, w sensie każdą z tych gier tam znajdziecie mniej więcej za 25 zł, także jeżeli jeszcze dodamy do tego te dodatkowe 60 zagadek dla każdej z gier, to wydaje mi się, że to jest raczej fajna, spoko cena, żeby wasze dzieci troszeczkę pobudzić do takiego logicznego myślenia. Także podsumowując, ja tą grę serdecznie Wam polecam, w szczególności właśnie dla dzieci, aby pobudzić ich logiczne myślenie, ale jak kupicie to dla swoich dzieci, to uwierzcie, że Wy również przy tym posiedzicie sobie, pogłówkujecie, nawet jeżeli wyjdzie Wam ta godzinka, no to będzie to mile spędzony czas przy takim logicznym myśleniu, główkowaniu, umieszczaniu tych potworków w odpowiednich miejscach, tak samo jak z tymi ptaszkami. Warto jeszcze zaznaczyć, że te gry są dedykowane dla jednego gracza, ale wydaje mi się, że jakby dwójka dzieci przy tym usiadła, no to też nie byłoby takiego problemu. Po prostu dwójka by myślała nad tymi zagadkami, w szczególności nad tymi późniejszymi. Także wydaje mi się, że jak macie dwójkę dzieci, no to spokojnie będą mogły sobie razem usiąść, pograć, a jak nie, no to jedno weźmie jedno pudełko, drugie weźmie drugie pudełko i będą tutaj się, załóżmy, ścigać, kto szybciej rozwiąże zagadki. Także te obie gry, czyli Hotel i Ptaki, serdecznie Wam polecam, w szczególności dla Waszych dzieci. Dzięki tym grom na pewno pobudzą one swoje logiczne myślenie i tak jak powiedziałem, Wy też będziecie mogli sobie przy tych gierkach posiedzieć z godzinkę, pomyśleć logicznie, pokombinować, a sprawia to na pewno dużą satysfakcję, jak ukończycie wszystkie te 60 poziomów. Także ja dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli film się Wam podobał, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco. I jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego materiału. Cześć!